Siemaneczko, w 26. części Let's Play Gothic Definitive Edition jesteśmy w opuszczonej kopalni szukać cholernego koła zębatego. Dobra, pytanie, z tego co pamiętam z innej modyfikacji to się później to łączyło. A może źle pamiętam, cholera wie. Cholera wie, jest tu ruda, niech sobie będzie. Dobra, możemy zejść tu. Spotkaliśmy goblina jednego. No tak, no i tu był problem, bo można było się przemieniać w dużego Beziego albo w małego Beziego, nie? I tu było zawalone skałami, coś było, kurde, tylko już za cholerę nie pamiętam nazwy. Ale było. Z tego co pamiętam, to była całkiem spoko modyfikacja. A, pełzacz tam jest, okej. Się zastanawiam, co tam łazi. Come on. Dobra, dobranoc. Okej. Pytanie, czy ja chcę tutaj nurkować. Myślicie, że jest sens nurkować? Bo nie wiem, co się ze światłem stanie, jak zanurkujemy. Okej. Chyba jest tutaj sens nurkować. Chyba jest. Dobra, tam możemy gdzieś popłynąć. Tutaj nic nie wyciągnęliśmy. Znaczy podejrzewam, że jakby leżało na dnie, to chyba automatycznie to wyciągnie, nie? Podniesie Bezi. Bo nie będzie tak, że będziemy musieli coś podnieść. Ręcznie, no nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, nie? Ale chyba nie, no. Chyba Bezi ogarnie to. Tu jest, a to jest komin starego tej, chciałem powiedzieć kuźni. No do tego pieca, do przetapiania rudy. Dobra, wiecie co? Kurde, to może się wrócimy. Może się wrócimy. Korci mnie, żeby tam wskoczyć, cholera, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To chyba nie jest dobry pomysł, żeby tam wskoczyć. Nie wiem, czy jestem w stanie. Nie. Wrócimy się, kurde, do tych drabinek, no. Tak bym zrobił, kurczę. Może to błąd? Zanim tam popłyniemy dalej. No zobaczymy. Chyba że to będzie ślepy zaułek, no. Czas pokaże. Na razie mieliśmy goblina pełzacza, więc nie ma problemu. Możliwe, że bossem będzie pełzacz wojownik, nie? Zobaczymy. Okej. Jest tu pochodnia.
A, tu byliśmy... Tak, dobra, to teraz jesteśmy na górze. Kilo. Pierdoły nieistotne. Chrząszcz. Mogę pochodnie na przykład podpalić? Szkoda. Dobra, tu mamy kuferek. O Jezu, czuję, że tego kuferka nie będę mógł otworzyć. I będzie problem. Dobra, nie ruszaj się. Nie, tu będzie jednak zawalone. O kurwa. Aż się wystraszyłem. Wygląda na to, że zawaliło się główne wejście do tylnych szybów kopalni. Powinienem znaleźć inną drogę. No to już wiemy, gdzie jest inna droga. Czyli to jest ślepy zaułek, okej. Oj, oj, aż ten młot kowalski mi sfrizował goticzka. Wypalona pochodnia, dobra. Raczej tędy nie przejdziemy. Było cięcie na kichnięcie, coś na górze mamy. Sporo rudy jest, ale myślę, że na tym poziomie to chyba nie warto ją rąbać. Podejrzewam, że będę mógł tutaj przyjść później, nie? Mam przynajmniej taką nadzieję. Jedyne co, to ta skrzynka mnie troszkę martwi, że jej pewnie nie otworzę. No właśnie, kurde, tam mogły być fajne rzeczy. Dobra, ale my nie będziemy złazić... A, nie będziemy złazić... A to czekaj, a tutaj jak się dostać? Tam. Nie ma tu innej opcji, nie? No nie, bo teraz tu... No, nie świruj. Żeby się przedostać. A nie, tu... Dobra. Tutaj coś mamy, okej. Tylko czy coś tu będzie do zgarnięcia? Nie, kolejna ruda do wykopania, no okej. Dobra. No come on. Dobrze. Tylko zanim ruszymy dalej, to sobie oczywiście zapiszemy i weźmiemy światełko. To jest zajebista sprawa. Nawet nie ma co tutaj się zastanawiać, czy światło, czy pochodnia. Oczywiście, że zwój światła. Dobra, dawaj. Płyniemy. A może wiecie, nurt wody to porwał, nie? Zobaczymy. W sumie spoko klimacik jest tutaj w tej kopalni. Jeszcze tylko fajnie by było, jakbym się nie udusił. W ogóle będzie zacnie. Dobra, żyjemy. Aha, mamy pełzacza. Okej, jednego. Mam nadzieję, że tak. O kurwa, no niestety nie.
Dobra. Myślę, że spadniemy sobie do wody. Okej. Pytanie, czy są w stanie pływać. Kurwa, fajnie byłoby go... Skubańcu. No come on. Dobra, pięknie. Bardzo ładnie. Auć. Dobra, wycofujemy się. Wycofujemy się. Zdecydowanie. Niech idzie w cholerę. Nie, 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 nie. On nas zatłucze, nie? Chyba że on jest teraz w takim miejscu, że się nie może wycofać. I to jest lipa, bo ja nie mogę tu nic zrobić. Ewentualnie. Dobra. Wycofujemy się. Okej, nie, odpuść, stary. Mówię ci, odpuść. Musimy się troszkę podleczyć, bo on dobiegnie do nas. I będzie problem. Dobra, weźmiemy sobie nawet... Nie, nie, nie. Daj potkę. Zdecydowanie. Zapiszemy sobie. Dobra. Chodź tutaj, bydlaku. Auć. Dobra. Ej, nawet to poszło. Ciągle zastanawiam się, czy od tych strażników świątynnych nauczyć się wyciągania tych flaków. To w sumie jeden punkcik tylko kosztuje. Może miałoby to sens. Skórzany mieszek. Zaraz sobie otworzymy. Dobrze, co my tutaj mamy? Kilka bryłek rudy. No, zawsze na plus. Dobra, tutaj nic więcej nie ma. Nie, tutaj też nie. No, czuję, że bossem tej lokacji to właśnie może być kurde, jakiś pełzacz wojownik czy coś takiego. Czy coś takiego. To jest słabsze? No jest słabsze niestety. Tu mogę wejść na górę. Tam są pełzacze na wprost. A tu po prawej coś jest. Tu możemy coś sprawdzić też. Tu jest jakiś chyba magazyn. Zaraz zobaczymy. Otwarta skrzynia. Zadanie wykonano, koło zębate. Serio? Automatycznie podniosłem to koło? Znalazłem stare koło zębate.
Pokaż. Aha. Czy ja go nie mam w ekwipunku, tylko go dobra. Zadanie go zaliczyło. No dobra, niech i tak będzie. A! Nie, najpierw muszę je faktycznie podnieść. Dobra, nie słuchajcie mnie czasami. I boli mnie to, że nie mogę, kurde, otworzyć tych skrzynek. 50 bryłek O kurwa. Dobra, jesteśmy z powrotem. Te gady jeszcze nie zauważyły, że tu się kręcimy. Niech na razie tak zostanie. Może tutaj sobie wejdźmy. Gdzie to nas zaprowadzi do tego zawalonego szybu? Ta, to będzie to, tylko że z drugiej strony. Okej. A tutaj coś... Nie. Tu jest tylko podest, ale chyba można... Chociaż chyba nie przeskoczę, nie? Nie, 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 nie. Zaraz padniemy sobie i stracę zwój światła. Tego bardzo bym nie chciał. Dobra, czyli tutaj mamy tą górę odhaczoną. Tego tunelu. Ej, no to chodźmy sobie zobaczyć tutaj tą miejscówę. Czekajcie, ja tutaj spieprzałem przed nimi tędy, nie? Ale oczywiście i tak mnie musiał skubaniec dorwać jakiś. A przecież nie mogło być za łatwo. Dobra, i co my tutaj mamy? No, tam na dół to spaść nie chcemy. Ale tam na dole, tak, bo my przyszliśmy z tej wody, byliśmy tam na dole, dobra. Nie wygląda to zbyt ciekawie. <laughs> Raczej nie chcemy tam spać. Chcę wejść z powrotem. No. Już bałem się, że jakieś problemy będą. Ej, dobra, tak czy siak trzeba będzie zapolować sobie na te dwa pełzacze. To nas nie minie. O kurwa, są trzy. Oj. Oj. To nam troszkę komplikuje temat. Z tymi pełzaczami, kurde. Znaczy one nie są w stanie wejść tu do nas, ale my też nie bardzo jesteśmy w stanie je trafić. Chyba dacie mi troszkę chwilę, jak zrobię porządek z nimi, co? Dobra. Auć. Chodź tutaj, mały zasrańcu. Dobra. Kurna. Troszkę się zeszło, bo trzy sztuki to nie jest taka prosta sprawa. Ale na szczęście udało się. To jest dość istotne. A i przy okazji skończył się zwój, no ale dobra. Zakładam, że tutaj też jest już...
Okej, a co my tutaj mamy? W opuszczonej kopalni znajduje się zawalony szyb. Wygląda na to, że przejście zostało zasypane, ale pośrodku skał jest mała szczelina, przez którą czuć podmuch powietrza. Powinienem coś wymyśleć i wrócić później. No przemiana w chrząszcza, nie? Ewidentnie to pachnie przemianą w chrząszcza, tylko że takowej nie mam. Mam przemianę w kretoszczura i nie mam już zwoju na sen. Także to też nie jest ciekawe. Ej, ale no to faktycznie, dobra, to oprócz skrzynek będzie tu faktycznie powód, żeby tutaj wrócić do tej cholernej kopalni. Dobra, w sumie to mi się podobało tutaj, no. Było całkiem w porządku. Dobra, możemy stąd spadać. Temat jest ogarnięty. Mamy to koło zrobione. O, tutaj te góry też odhaczone. Chyba że jeszcze... Chociaż nie, chyba tej platformy nie sprawdziliśmy. Byliśmy tam na górze, ale tutaj nie. Tu nie byliśmy. Dobrze, w sumie warto pamiętać, że tu... Auć. Że tu będzie jeszcze skrzynka do zrobienia. Okej. Że możemy stąd spadać. Chyba nas tutaj po drodze już nic nie zaskoczy, nie? Mam taką cichą nadzieję. Martwi mnie tylko fakt, że ja już nie mam zwoju światła. A nie pamiętam, czy to można było kupić u magów. Kurde. No, trzeba będzie po drodze skręcić do magów w starym obozie. I ogarnąć ten temat. No bo sobie nie wyobrażam, żeby tam walczyć z pełzaczami za pomocą pochodni. Wiecie, nie, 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 to nie wchodzi w grę. Dobra. No i w sumie ten motyw, że tutaj jest po co wrócić. Fajnie, podoba mi się. No, tego modyfikacja nie spieprzyła. A tutaj chyba była taka przepaść, tu nie było wody. Chyba trzeba było się na takiej platformie huśtać? Czy tam na łańcuchu? Nie, na platformie chyba, nie? Coś tam było, kurde. To był fajny temacik. Dobra, ja chyba nie będę was zanudzał. I zobaczymy się u Jana z tym kołem zębatym. No, myślę, że tak. Okej, stara kopalnia wita. Grimes, masz coś do powiedzenia? Czy znowu też dam
Powodzenia.
Nawzajem.
pochodnie do opuszczonej kopalni? Ech. Coś tu się dzieje więcej?
Ej ty, tam nie było żadnego pieczonego mięsa.
Cóż, widocznie się pomyliłem. Życzę miłego dnia.
Dokładnie, nic się nie dzieje, spokojnie. Spokojnie, pewnie. Spotkałem ponownie Ulberta, ten głupol nie zorientował się nawet, że wystrychnąłem go na dudka, dokładnie. Dobra, słuchaj, Jan.
Przepuść mnie.
Ej, ty!
Tu jestem, nie machaj tam nigdzie, tylko ja tu jestem, mam to koło. No.
Mam koło zębate.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy.
Mhm.
Szukasz gniazda pełzaczy.
Tak jest.
Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył ci drzwi. Będziesz mógł rozejrzeć się po zamkniętych korytarzach. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku. Po tym pozna, że to ja cię przysyłam.
Okej.
Nadal szukam gniazda pełzaczy.
Mówiłem ci już, idź do Asgana. To dowódca strażników.
Dobra, dobra, nie
Rozejrzę się.
Nie.
gorączkuj się. Spokojnie. Wszystko będzie w porządku. Jeśli chcę odnaleźć gniazdo pełzaczy, powinienem porozmawiać z Asganem. Okej. Myślałem, że Ian tu decyduje, nie? Zawsze mnie to dziwiło. A nie jakiś tam Asgan. No i zastanawiam się tak. A, bo on będzie chciał pewnie, żebyśmy strażników tam mu przyprowadzili. Ale to dopiero po fakcie. Na razie to musimy iść do niego.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ale wiecie co dalej? Nie wyobrażam sobie, że mam pokonać królową pełzaczy. Przecież tam też będą wojownicy chyba, nie? Czy nie? Kurde, nie pamiętam. A tutaj? A tutaj co tu było grane? Nie, tu był... A, tu byliśmy przy tym, dobra. To był ten stara maszyna, okej. Tak się przez chwilę zastanawiałem, co tam było grane. No i jest... <clears throat> Zostaje jeszcze temat tego, czy tej wydzieliny pełzaczy się nauczyć wydobywać. Chyba się tego nauczymy. Chyba tak. Nie? To on mnie ostatnio blokował chyba, nie? Że nie mogliśmy przejść. Oczywiście, że tak. On się pruł. Dobra. Tam zanim do Asgana dojdziemy, to też. Najpierw troszkę się tu rozejrzymy. Co i jak tutaj wygląda. O, mamy tutaj tego gościa od pieca. Pogadajmy z nim.
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
Mhm.
Podobno przetapiasz tutaj część wydobytej rudy.
Kiedyś przetapialiśmy tutaj cały urobek, ale Gomezowi i magom nie bardzo się to podobało. Siedzieli tu tygodniami, badając rudę i wszystko dookoła. Węszyli wszędzie i wtykali swoje szlachetne nohale w rzeczy, o których nie mieli pojęcia. W końcu poprzestaliśmy na przetapianiu części urobku. Magowie więcej się tu nie pojawili.
O!
Jak się masz?
Jestem zajęty. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatnio spałem.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
Może mógłbym jakoś pomóc. O kurde, ile rudy ma. Ja pierdzielę. No, wiedziałem, że będzie kupował to i to jeszcze za dobrą cenę to skupuje. Nie? Dobra. Tylko że w zasadzie nie... A nie, mogę jeszcze trochę kilofów mu sprzedać. A pancerze też? Też bierze pancerze. Ale pancerzy... Nigdy nie lubiałem sprzedawać pancerzy. Ej, on wszystko bierze? A srebro? No srebro też, tylko że takie śmieszne trochę pieniądze. Takie drobniaki. Nie wiem, po co to jest, kurde. Cały czas czekam, aż kogoś trafimy, żeby mu to sprzedać. Ale chyba posprzedaję mu też te pierdoły, no, bo ma tyle rudy. Tak, dajcie mi sekundę. Mógłbym więcej wycisnąć z ekwipunku, ale te srebra to na razie sobie zostawię i tak jest całkiem nieźle. No, fajnie się odkuliśmy. Dobra, mamy tu strażników.
Co tu robisz?
Poluję na pełzacze.
Możesz mi opowiedzieć o sposobach polowania na pełzacze?
Mhm.
Przy łowach na pełzacze obowiązuje tylko jedna zasada. Gdy jakiegoś zobaczysz, rzuć się na niego czym prędzej i spróbuj go zabić pierwszym ciosem. Walcz bez strachu i zabijaj bez litości.
Mocne, mocna rzecz.
Możesz mi opowiedzieć coś jeszcze o tych pełzaczach?
Te bestie działają instynktownie. Próbują zabić wszystko, co nie jest pełzaczem. Wykorzystaj tę wiedzę w walce z tymi potworami.
Mhm.
Może...
Te bestie
Dobra. Dziwne, że nie może mnie nauczyć.
Niech śniący zbudzi.
Kurde, wydobycia wnętrzności. Nie, bo się boję, że się wkurzy i się rzuci na mnie.
Szukam gniazda pełzaczy.
W pobliżu głównego szybu znajduje się wiele jaskiń, ale nie udało się nam jeszcze odnaleźć gniazda. Niech nadejdzie
No dobra. Kurde, żaden z nich mnie nie nauczy, cholera jasna. Jak na złość. Normalnie jak na złość. O, mamy tu kogoś do pogadania, dobra. Dawaj mi te piekielniki. Tu mamy kolejnego strażnika. A tutaj? Ale tutaj też jest jakiś szyb z pełzaczami. Oj, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Problem jest też taki, że ja tu chyba nie mogę założyć swojego pancerza od szkodników. Ale tego to na pewno mogę gwizdnąć. Dobra.
Co tu robi ten ork?
Złapali go nasi strażnicy. Od tej pory pracuje dla nas.
Mhm.
Przecież nie jest nawet skuty łańcuchami. Czemu po prostu nie ucieknie?
Raz spróbował. Strażnicy tak go urządzili, że nie mógł się ruszyć przez parę tygodni. Od tej pory nigdy więcej się nie buntował.
W sumie to mu się nie dziwię, no. Wyciągnął lekcję i już więcej nie popełnił tego błędu. A mogę z nim zagadać, czy tak niekoniecznie? Z którymś orkiem mogłem zagadać, ale nie z tym chyba. Oj. Ork się zepsuł. Znaczy tepnął się. Dobra, myślę, że sobie tutaj zakończymy. Odcinek, tam też są pełzacze. Kurde, zobaczymy, może między odcinkami trochę te pełzacze. Tutaj próbuję coś wybić. Na razie zakończymy sobie na hałdzie rudy. Gomez by mi dał, jakby to zobaczył. Cykam się, że kurde sobie nie poradzę tam w środku, cholera, z tymi pełzaczami, no. Ej, zobaczymy. Zobaczymy. Przydałaby się nowa broń, zdecydowanie. Albo łuk, albo kurde lepszy miecz. Dobra, nic. Na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i na razie.